Witam Państwa, to jest program Konkrety i Opinie. Mamy październik, więc mamy początek roku akademickiego i stąd obecność w studiu rektorów i prorektorów podkarpackich wyższych uczelni, publicznych i niepublicznych. Witam serdecznie. Panowie, trochę byłem zaskoczony tym, jak ten rok szkolny się zacznie. Od jakiej dyskusji okazało się, że jest to dyskusja o ściąganiu. Dzięki Politechnice Rzeszowskiej rektor przypomniał, żeby nie ściągać. To wyszło od pracowników naukowych czy od studentów?
W zasadzie to wyszło od studentów. To jest pewne zaskoczenie. Oczywiście myśmy się włączyli w tym sensie, żeby dać jasny sygnał, że tego rodzaju działanie no, nie jest pożądanym i nie będzie tolerowane. Natomiast ten sygnał jak gdyby wyszedł z potrzeb studentów. Dlaczego? Dlatego, że istnieje po prostu jasna konkurencja. Studenci starają się mieć jak najlepsze oceny, ponieważ te oceny rzutują i na ich pozycję w rankingu, a ranking z kolei służy jako podstawa do przyznawania stypendiów, ponieważ w naszej uczelni jest wiele różnych stypendiów i to nie są małe, tak mówiąc to wprost, więc no, studenci, ci, którzy nie ściągają, w jakiś sposób czują się pokrzywdzeni, że ci, którzy ściągają, którzy mają możliwości, jak gdyby wchodzą na te wyższe pozycje rankingu i dzięki temu mają stypendium, a ktoś, kto solidnie pracuje, ale pracuje samodzielnie, bez używania żadnych technik zdawania egzaminu, ma się lepiej. I tutaj był wyjście od strony studentów. Studenci chcą pewnego porządku.
To oni zaczęli. Panowie, a czy to jest powszechny problem na podkarpackich uczelniach?
Chyba tak, dlatego że o tym problemie wiemy od lat, tylko pierwsza Politechnika zdecydowała się go i upublicznić, i z nim walczyć, bo jest to problem szkodliwy dla funkcjonowania uczelni, a także dla studentów, o czym wiemy. Dodajmy do tego też, bo takie opinie ze strony studentów do nas docierają, że także już kończy się i sami studenci starają się bardziej etycznie postępować. Kończy się to zjawisko odpisywania, pokazywania prac przez lepszych studentów gorszym. To oznacza, i to jest wszystko aspekt finansowy, z tego co wiemy, to oznacza, że studenci zaczynają rywalizować o te miejsca w rankingu, nie tylko zresztą ze względów finansowych, bo te miejsca w rankingu to jest także satysfakcja dla studenta, który zajmuje dobre miejsce i wydaje się, że jest to proces coraz bardziej widoczny i dobrze, że ktoś go podjął i my się przyłączamy do rozwiązywania tego problemu.
A ja tak sobie pomyślałem, w kontekście tej dyskusji mógłby się pojawić na przykład wątek studentów, którzy by przyszli i powiedzieli, no dobrze bardzo, że nam uczelnia przypomina o tym, żeby nie ściągać, no ale teraz ostatnio sławna sprawa prezesa BCC, który ma poważny problem, bo studenci właśnie między innymi oraz pracownicy naukowi stwierdzili, że no coś z tym jego doktoratem jest nie okej i mówią, może warto też walczyć z plagiatami albo z pracami, które są nie na tym poziomie, co trzeba.
Ściąganie, myślę, że wpisuje się w szerszy kontekst przemian społecznych, z którymi mamy do czynienia. Na pierwszy ogień poszły plagiaty, bo wiemy, że ten problem dotyczył nie tylko realiów polskich, ale również zagranicznych. Sprawa chociażby prezydenta Niemiec sprzed kilku lat, który właśnie doktorat miał zdobyty nieuczciwie. I tutaj same uczelnie, w tym i Uniwersytet Rzeszowski, wprowadziły <clears throat> systemy antyplagiatowe. Dzisiaj system antyplagiatowy został niejako wpisany w konieczność pracy uczelni. Nowelizacja go wprowadziła jako część życia akademickiego i myślę, że właśnie to przyzwolenie na ściąganie, które w dużym zakresie również istniało pomiędzy czy studentami, czy właśnie w tym kontekście społecznym, ono też już się kończy. To jest wyraźny sygnał tutaj Politechniki, a drugi jest też sygnał, mianowicie, aby może nauczyciele akademiccy nieco metody sprawdzania i weryfikacji wiedzy zmienili, ponieważ to też, jeżeli ja sprawdzam metodami tradycyjnymi, to przy dzisiejszym stanie czy techniki, czy sposobów działania niejako zezwalam na to ściąganie, bo łatwość kopiowania i przygotowywania mikrodrukiem małych dokumentów to jest dzisiaj powszechnie dostępna, więc rzecz też jest w zmianie metod sprawdzania i odnoszących się do kompetencji, które chcę sprawdzić. To jest wymiar społecznych zmian.
No bo teraz wiem, że są takie certyfikaty przyznawane dla uczelni, uczelnia walcząca z plagiatami, ale to jest pytanie, czy to wystarczy, że na przykład uczelnia informatyczna zrobiła coś, żeby te metody, o których mówił pan profesor, zmienić.
Jesteśmy w tyle w dobrej sytuacji, bo opracowaliśmy program antyplagiatowy, który był rekomendowany w pewnym momencie przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego jako program, który może być wprowadzany w innych uczelniach. Ten program już od wielu lat jest takim narzędziem dydaktycznym naszych wykładowców, ale powiedziałbym tak, że to pytanie, czy to jest plaga uczelni podkarpackiej, jest chyba źle postawione, bo to jest plaga w ogóle współczesnych szkół. No, powiedzmy, zostańmy na obszarze Polski. Tak jak tutaj pan profesor słusznie zauważył, dotyczy to nieuczciwości w świecie studenckim, ale też nieuczciwości w świecie naukowców, wykładowców, więc obie strony tutaj mają wiele na sumieniu. My mamy taki przedmiot tutorial, gdzie staramy się jak gdyby no, pokazywać te przejawy dobrych postaw i piętnować te złe. Zgadzam się tutaj z tym, że w naturalny sposób przebiegają te procesy, ponieważ jak jest konkurencja, jak jest źródło finansowania swojego wykształcenia, więc warto dbać o to, żeby być uczciwym. No i z jednej strony jak najbardziej te kary, czyli na przykład rzecznik dyscyplinarny, który się tym zajmuje, a z drugiej strony jednak ta marchewka w postaci stypendium wymuszą te zmiany.
Skoro o konkurencji mówimy, bo nie wiem, czy panów zdziwiła ta zapowiedź premier Ewy Kopacz o kredytach na zagraniczne studia. Wielu ludzi trochę zdziwiła, ale skoro mówimy o konkurencji, czy panowie się nie obawiacie, że za jakiś czas, nie wiem, za rok czy za dwa, może być tak, że część studentów jednak skorzysta z tych kredytów i po prostu pojedzie studiować za granicę?
Bardzo zdziwiła nas, dlatego że już dzisiaj istnieje możliwość przecież studiowania za granicą, pozyskiwania stypendiów zagranicznych. Dzisiaj źródła unijne, źródła finansowania są otwarte także i na studia zagraniczne.
Ale pewnie przy polskich kredytach byłoby łatwiej, szybciej, może.
Pewnie tak, ale z drugiej strony zdziwiła też w innym kontekście, mianowicie w kontekście pomijania zupełnie finansowania najlepszych szkół niepublicznych, studiów stacjonarnych. Otóż wydaje się, że także zasługują studenci studiów stacjonarnych, szkół niepublicznych zasługują na to, żeby ich także w podobny sposób wspierać. Dlatego, że o ile tamte środki można pozyskiwać, o tyle tutaj w przypadku tych studentów jest to ogromnie, ogromnie trudne. Wreszcie po drugie, to wydaje się, że system kredytowy, jeżeli już mówimy o tym systemie kredytowym, to powinien być rozpatrywany na tych warunkach dla wszystkich studentów, nie tylko studiujących za granicą, ale także studiujących w Polsce, żeby on był strawny, korzystny dla studenta, bo dzisiaj, nie oszukujmy się, dzisiaj system kredytowy nie jest atrakcyjny dla studentów już studiujących i tylko nieliczni, biorąc pod uwagę całą pulę studiujących, się decydują na to, no bo nie jest atrakcyjny.
Nie wiem, może przy okazji tego pomysłu niektórzy powiedzą, no ale to znowu będzie taki projekt, z którego skorzystają najbogatsi. Ci najbogatsi, którzy wybiorą sobie te rodzynki i pojadą tam, a potem mieli będą gwarancję tej pięcioletniej pracy w Polsce, to skorzystają. A ci z ubogich regionów, na przykład takich jak Podkarpacie, z tego nie skorzystają.
No jest to jakieś niebezpieczeństwo, natomiast podstawową sprawą to nie jest kwestia studiowania i wyjazdu za granicę, bo ta wymiana trwa, ona trwa w ramach istniejącego toku studiów, prawda, wymiany w rodzaju Erasmusa, ale podstawową sprawą jest to, żeby te osoby, które studiują za granicą, one wracały do Polski.
Szanowni Państwo, moim zdaniem
Nie na zasadzie, że mają przepracować te 5 lat, ale żeby wróciły i tu pracowały. I tak samo, żeby osoby po skończeniu studiów u nas w kraju, bo takich osób jest bardzo dużo, ci najlepsi z reguły wyjeżdżają za granicę, więc tu jest problem, a nie w tym, że ileś osób wyjedzie, będzie studiowało czy w Harvardzie, czy gdzieś i powiedzmy to załatwi sprawę.
I to jest problem. Tak jest.
Nie, sprawa jest podstawowa, żeby chcieli wracać i mieli gdzie wracać i mieli gdzie pracować. Tutaj i po skończeniu nawet naszych uczelni, żeby nie musieli gdzieś wyjeżdżać, to jest problem.
Moim zdaniem znacznie większym problemem dla mnie jest bardzo nikła liczba cudzoziemców studiujących w Polsce. Przecież w tym momencie to jest około 30 tysięcy, więc to jest 2% studiujących. Absolutnie jesteśmy w ogonie Unii Europejskiej i innych krajów na świecie.
Ale z czego to się bierze?
Bierze się to z nierozpoznawalności marki Polski jako dobrego miejsca do studiowania.
Za mało się reklamujemy za granicą, czy w rankingach jesteśmy nie najwyżej?
Pan redaktor odpowiedział, myślę, trafnie. Rankingi to jest jedna rzecz, a dwa, chyba dopiero uczymy się promować naszą ofertę za granicą. Wiem, że jest program ministerialny, wiem, że jest program środowiska edukacyjnego. To jest za mało i na to potrzeba lata. Prostą rzecz, którą mógłby zrobić rząd polski, to jest wiza studencka. Momentalnie zwiększyłaby się liczba obcokrajowców studiujących w Polsce, ale jaki jest problem? 3 ministerstwa musiałyby się dogadać. To jest problem nie do przeskoczenia dla polskich urzędników.
Ja myślę, że ten pomysł na kredyty dla studiujących za granicą jest to jedna z propozycji, która zmierza do rozruszania tego wyjeżdżania studentów polskich do studiowania za granicą, czy w ogóle tych, którzy chcą studiować, a więc obok programu Erasmusa, który spełnia tę rolę, tam są przewidziane stypendia dla studiujących za granicą, ale to dotyczy tylko jednego semestru, maksymalnie dwóch, czy praktyk krótkich. To jest pewna dłuższa forma. Natomiast są jeszcze podpisywane umowy pomiędzy uczelniami polskimi i zagranicznymi, ale w skali kraju nie jest to dużo. Ja się zgadzam tu z przedmówcami, że w tych obszarach, które wskazali, jest bardzo dużo do zrobienia, ale ja bym odbierał ten pomysł kredytów zagranicznych jako jedno z wielu. Zobaczymy, jak dużą skalę to przyjmie i czy rzeczywiście na wspomożenie na przykład przyjeżdżających studentów na naszą uczelnię też będziemy mieli jakieś wsparcie.
Jako pozytywną informację podam tylko jeden fakt. My gościliśmy niedawno na uczelni przedstawicieli Stowarzyszenia Absolwentów i Studentów Oxfordu. Okazuje się, że jest bardzo duże grono osób, które chciałyby wrócić do Polski, pracować na polskich uczelniach. Więc wydaje mi się, że jakby im stworzyć tutaj taką drogę powrotu, to te osoby świetnie wykształcone mogłyby zasilić zasoby kadrowe Polski.
No to jednym z takich sposobów na większy entuzjazm pewnie jest Taki projekt Nauka dla biznesu, biznes dla nauki. Za parę dni będzie duża konferencja na Stadionie Narodowym. No to już naprawdę urasta w takim razie do rangi zjawiska narodowego. No jest pytanie, czego nam ciągle brakuje w tym względzie, jeśli chodzi o współpracę biznesu i nauki, i nauki i biznesu? No bo niektórzy twierdzą, że już wszystko mamy, że już tak naprawdę wszystko zrobiliśmy. Co trzeba zrobić, żeby tę sprawę rozruszać? Czy same badania wystarczą?
Znaczy same badania nie wystarczą, natomiast jeżeli chodzi o ten program współpracy nauka-biznes, biznes-nauka, to się dzieje. To się dzieje od wielu lat, natomiast na pewno jest za mało pewnych nici powiązań, bo ta współpraca, ona musi zostać w jakiś sposób zawiązana, najpierw indywidualnie na zasadzie, że dwie osoby, prawda, zaczynają coś razem wspólnie myśleć, później przystępuje się do pewnych działań instytucjonalnych. Tych działań jest bardzo dużo. Oczywiście nie mamy na razie efektów, bo na to, żeby te działania dały efekty widoczne w skali całego kraju, to potrzeba trochę parę lat na to. Natomiast tu ja nie jestem takim pesymistą, ja mówię to z racji mojego doświadczenia, ta współpraca się rozwija i dynamizuje. Ja mówiąc z własnego doświadczenia naszej uczelni, to widzę z roku na rok to zwiększa się i to nie, nazwijmy to w postępie arytmetycznym, liniowym, tylko w postępie geometrycznym.
No bo jakbyśmy tak popatrzyli na przykład na strategię rozwoju województwa. My mamy wyznaczone kierunki, to wiadomo, przemysł lotniczy, przemysł turystyczny i tak zwane nowoczesne sposoby zarządzania służbą zdrowia, czyli dajmy ludziom odpocząć w godnych warunkach.
Tak.
Czy biorąc to pod uwagę, państwa uczelnie jakoś się do tego dopasowują, próbują działać z konkretnymi firmami?
To znaczy tak, my od kilku lat na uczelni organizujemy te relacje z biznesem w ramach naszej współpracy pod hasłem dział sprzedaży i staram się komercjalizować wyniki dociekań naukowców, ale jaki jest podstawowy problem, z którym spotkaliśmy się na samym początku? To jest przekonanie przedsiębiorców, że uczelnia coś może dać, że szkoły wyższe w ogóle w Polsce są miejscem, gdzie można no, z sukcesem jakiś biznes zrealizować. I pierwsze lata to było przekonywanie tych przedsiębiorców. Dzisiaj mogę powiedzieć, że
To znaczy, że najpierw oni muszą dać, żeby potem...
przekonanie ich, że relacje z uczelnią coś dają, tak?
Aha.
Że to nie jest strata czasu. I pierwsze lata były temu poświęcone, ale dzisiaj mogę powiedzieć, że to skończyło się sukcesem, ponieważ no, nie jest to tajemnicą. 50% przychodów naszej uczelni to są przychody generowane z usług dla firm, przedsiębiorstw, grantów naukowych i to jest chyba droga współczesnych uczelni, szukanie tych nici powiązań, bo jak popatrzymy na statystyki gusowskie, to Jeżeli chodzi na przykład o uniwersytety, to około 80% to są przychody generowane z dydaktyki, działalności dydaktycznej, a około 20% to są przychody generowane z usług dodatkowych, z grantów, z usług dla firm, przedsiębiorstw. Szkoły techniczne mają tutaj wskaźnik znacznie lepszy, około 67-8%. No ale i widać, ile jest pracy przed uczelniami.
Ja jeszcze...
Ja bym chciał powiedzieć, że my ten pierwszy etap, o którym panowie mówili tutaj, my myślę, że mamy już za sobą. To znaczy pewne duże firmy z tego klastra Doliny Lotniczej, one już się przekonały, że uczelnia może zrobić. Chodzi tylko o pewien potencjał, który też te firmy muszą nabyć, aby część finansów, część swoich zasobów można przeznaczyć na badania, które my możemy wypracować. I zgadzam się, że to trwa, bo efekty badań nie powstają w ciągu jednego dnia, dwóch czy trzech. My właściwie codziennie rozmawiamy z przedstawicielami różnych firm. Nawet dzisiaj odbyłem dwie, trzy takie rozmowy, ale one dotyczą pewnej perspektywy, mają w sobie już zadaną perspektywę, co możemy zrobić dzisiaj, co możemy zrobić w przyszłości. Więc rzeczywiście te efekty będą się pojawiały i też chciałbym sprostować to, co pan rektor z Politechniki tutaj powiedział, że my nie tyle, że poczekamy na efekty, bo my cały czas to robimy, tylko my musimy niejako namacalnie zobaczyć po pewnym czasie, że one nie przychodzą i nie rodzą się z dnia, z miesiąca na miesiąc, tylko zaczynają się pojawiać po latach.
Czy może jeżeli tak pozwolą Państwo, że wejdę w słowo.
Ad vocem.
Ja mówiąc to, że poczekamy na efekty, też mam na myśli pewną historię.
Tak.
W roku 2003 pojawiła się inicjatywa utworzenia tak zwane Centrum Zaawansowanych Technologii Dolina Lotnicza. I to działanie się rozpoczęło powiedzmy na początku lat 2000. Przez ileś lat, powiedzmy 2, 3, to trwało właśnie to dopasowanie. Natomiast w tej chwili to my mamy już efekty. Realizujemy na przykład jeden z największych w Polsce projektów w ramach innowacyjnej gospodarki. To jest nowoczesne technologie materiałowe o wartości ponad 100 milionów złotych. Rzadko która uczelnia realizuje tego typu granty. Realizujemy mnóstwo, ja nie waham się powiedzieć tego słowa, mnóstwo projektów w ramach programów Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, gdzie te relacje pomiędzy biznesem, czyli tu mówimy akurat o przemyśle lotniczym, ale nie tylko, zostały już wytworzone i w tej chwili my konsumujemy to i to naprawdę te wartości, które mamy w postaci grantów, są naprawdę bardzo duże. I tak wracając właśnie do paru lat wcześniej, to w przeciągu ostatnich 4-5 lat nastąpił gwałtowny wzrost badań na rzecz przemysłu. Głównie tym naszym kontrahentem jest przemysł lotniczy, ale nie tylko. To są IT i tak dalej.
Czy uczelnia humanistyczna ma trudniej jakby w tym względzie, czy...
Trochę trudniej, dlatego że mniej współpracujemy z biznesem, a więcej z tymi instytucjami okołobiznesowymi, aczkolwiek one pośrednio także świadczą usługi biznesowi, ale ja chciałem poruszyć jeszcze jeden problem, o którym zapominamy, że współpraca z biznesem to nie tylko badania naukowe, to także staże i praktyki studenckie, to także dostarczanie biznesowi wysoko kwalifikowanej kadry. Nie wiem, czy te dwa problemy nie są równie ważne. My na przykład realizujemy taki projekt unijny Dyplom z przepustką do biznesu. I te praktyki, które w ramach tego projektu są realizowane, cieszą się ogromną popularnością wśród studentów, nie tylko dlatego, że są nieźle opłacane jak na polskie warunki, ale także dlatego, że studenci coraz bardziej doceniają to. Kiedyś staże i praktyki w dawnych czasach były traktowane bardzo luźno przez studentów, były, no, nazwijmy to wprost, w celu odfajkowania.
Kiedyś były przymusem w ogóle.
Czy przymusem były, czy kiedy w ogóle były te tak zwane robotnicze, tak jest.
Praktyki robotnicze.
Natomiast dzisiaj coraz więcej studentów chce poznać praktykę. Mało tego, często okazuje się i mam wiele przykładów, że student odbywający praktykę tak się podoba pracodawcy, że go zatrudnia najpierw na jakieś tam godziny, a później po obronie pracy, czy w czasie jeszcze studiów instytucja go zatrudnia. Czyli tutaj widzę wielką przyszłość niewykorzystaną do końca w relacjach pomiędzy uczelniami a biznesem i to, o czym pan redaktor mówi, to jest naszym obowiązkiem, naszą misją właśnie kształcić studentów i pozwalać im zdobywać tę wiedzę praktyczną w ramach tych priorytetowych kierunków strategii.
Skoro o misji mówimy, bo rektor uniwersytetu podczas inauguracji powiedział, że właśnie uniwersytet czy uczelnia wyższa to jest takie miejsce, gdzie musimy przypomnieć wszystkim, że mamy nie tylko kształcić, ale także wychowywać i przekazywać wartości. Jak złapać dzisiaj w 2014-2015 roku taki balans pomiędzy z jednej strony tym, o czym mówimy, wymogami rynku, działaniem biznesowym, innowacyjnością, a z drugiej strony czymś, co wydaje nam się tradycyjne, czyli przekazywaniem wartości, edukowaniem, bądź po prostu nie ukrywajmy tego, wychowywaniem młodych ludzi.
To były bardzo ważne słowa, które przypominały o roli uczelni jako tego miejsca kulturotwórczego w danym środowisku. To z jednej strony, a z drugiej strony właśnie jakby takie zatrzymanie się w pędzie ku umasowieniu studiowania, ale umasowieniu z punktu widzenia mody też, bo my często obserwujemy, że
Właśnie, mody czy potrzeby, bo
często mody, że studenci podejmują kierunek studiów, bo on fajnie się nazywa, bo wielu kolegów im tak dobrze brzmi, to często to poszukuje się nawet takich nazw i tak dalej.
dobrze brzmi.
Natomiast no, niewiele to się przekłada na przykład nawet na dobre miejsce pracy, albo trzeba w czasie studiów dodatkowego kierunku, żeby później to miejsce pracy dobre się znalazło. I to jest jakby z jednej strony. Natomiast z drugiej strony sprawa tej równowagi pomiędzy zdobywaniem czysto tej wiedzy, nazwijmy to fachowej, czyli tej, która przełoży się na kompetencje zawodowe, a rozwijaniem siebie jako człowieka ze studiami na poziomie wyższym. No nawet nowelizacja ustawy wprowadza taki obowiązek, że 5 punktów ECTS, czyli to jest około 150 godzin, ma być przeznaczonych na godziny tak zwane z zakresu, z obszaru humanistyczno-społecznego.
Właśnie, chciałem o to zapytać, czy ta dyskusja jest żywa, bo ciągle jest, mam wrażenie, jedna część środowiska akademickiego, która mówi, nie, no szkoły wyższe nie mogą być uczelniami, wyższymi uczelniami zawodowymi, kształćmy jednak humanistów, filozofia jest ważna, socjologia jest ważna, psychologia jest ważna, a drudzy mówią, nie, spróbujmy jednak dostosować nasze potrzeby i naszą ofertę do potrzeb rynku pracy.
Czyli to jest bardzo ważna sprawa.
Proszę Państwa, w Polsce obecnie 80% wszystkich kierunków to są kierunki o profilu ogólnoakademickim. Niespełna 20% to są kierunki tak zwane praktyczne, więc to pytanie odnosiłoby się do tych kierunków praktycznych. Jak tam tą wiedzę taką ogólną, ten bagaż człowieka wykształconego przekazywać. I faktycznie po ruchach pani minister wiele się też w programach zmieniło. Każda z naszych uczelni realizuje własne pakiety takie humanistyczne. Pytanie jest oczywiście szersze, bo z jednej strony jest pytanie o potrzeby młodego człowieka. Z jakimi potrzebami innymi niż wykształcenie kierunkowe, zawodowe przychodzi na uczelnię. Pamiętajmy, że czas studiów znacznie uległ skróceniu, bo generalnie mamy studia trzyletnie licencjackie uzupełniające dwuletnie. Zasadą tego podziału, który system boloński prowadzi, było to, żeby zaraz ich po studiach licencjackich wypchnąć na rynek pracy, a tylko niewielką liczbę zatrzymać na studiach drugiego stopnia uzupełniających, a później studiach doktorskich, więc
A jak gdybym zapytał wprost, czy panowie zauważacie, że młodzi ludzie po gimnazjach i po szkołach średnich przychodzą coraz gorzej wykształceni, to by to była prawda, czy nie?
Odważę się powiedzieć, że tak. Obserwujemy <clears throat> coraz gorsze przygotowanie młodzieży, ale nie tylko coraz gorsze przygotowanie, gdy chodzi o zasób wiedzy, ale i także o to, o co pyta pan redaktor, mianowicie o ten, jak to nazwał, warsztat intelektualno-osobowościowy. Kiedyś maturzysta Był nieco inny, miał stosunek do życia, do rzeczywistości. Teraz jest to coraz bardziej stosunek konsumpcyjny. Teraz mniej zależy im na właśnie szlifowaniu tego warsztatu intelektualno-osobowościowego, jak to nazywam. Bardziej zależy tylko na zdobyciu wiedzy, uzyskaniu oceny i pójście do przodu.
Czyli dajcie mi konkret, takie jest wymaganie wobec...
Dajcie mi konkret, natomiast naszym obowiązkiem jest przeciwstawić się temu. Wydaje mi się, że to jest pewien trend, niepokojący trend.
A czy to nie będzie walka z wiatrakami?
Nie, na szczęście ten trend jeszcze nie zapuścił mocno korzeni. Na szczęście on dopiero się jakoś tam rozwija i w związku z tym my wszystko robimy. To jest to, co pan redaktor nazwał, co zostało zapomniane, działalność wychowawcza. Po prostu wstyd nam się przyznać, że my na studiach także mamy obowiązek, mimo że nigdzie to nie wynika z żadnych przepisów, mamy prowadzić działalność wychowawczą. Działalność pod wieloma względami wychowawczą. Z jednej strony dawaniem przykładu jako nauczyciele akademiccy, z drugiej strony kształtowaniem właśnie tej osobowości poprzez dodatkowe zajęcia, poprzez przedmioty. Na przykład my wprowadziliśmy przedmiot obowiązkowy dla wszystkich przez cały okres studiów, warsztaty psychologiczne, bowiem uważamy, że młodzież przychodzi coraz słabiej, coraz słabsza psychicznie, że w związku z tym istotną kwestią jest umacnianie tej siły psychicznej młodzieży. Wprowadziliśmy przedmiot kultury języka polskiego, gdzie w ramach tego przedmiotu omawia się różne rzeczy, począwszy, nie wiem, od powrotu do klasyki polskiej, wyświetlanie filmów, dyskusje o tej klasyce i te...
Ale panie rektorze, to było jeszcze przed aferą taśmową czy po?
Przed. <laughs>
No właśnie, bo afera taśmowa niestety dała ogromne paliwo części ludzi, którzy, także młodych, którzy powiedzieli, ale przecież politycy nas tego uczą.
No właśnie i dlatego naszym obowiązkiem, bardzo dobrze pan rektor powiedział, naszym obowiązkiem jako szkół wyższych jest także pokazywanie, że nie politycy są wzorami, tylko nauczyciele akademiccy.
Czyli nie ściągamy, nie odpisujemy i nie robimy plagiatu.
Tutaj nie ściągałem.
Nie robię.
Ja tu w pełni się podpisuję pod tymi słowami i obowiązkiem uczelni, każdego nauczyciela akademickiego, każdego profesora czy doktora jest jednak wpływanie na młodych ludzi w sensie kształtowania ich osobowości. I owszem, my dajemy im pewną wiedzę teoretyczną, prawda? Natomiast my musimy nad tymi młodymi ludźmi w jakiś sposób pracować poprzez różne formy. No nie ma tak, że jest jedna forma.
Poprzez przykład, poprzez uruchamianie pewnych przedmiotów, poprzez uruchamianie pewnych działań. Na uczelni technicznej też jest miejsce na filozofię. Absolutnie ja bardzo chętnie zaproszę każdego z wykładem filozoficznym na Politechnikę Rzeszowską, bo bez tego nie ma pełni ukształtowanej osobowości.
Co więcej, współczesny pracodawca wręcz żąda od uczelni, żeby zajęła się przedmiotami niezwiązanymi ściśle z kompetencjami zawodowymi. Nie wiem, czy panowie uwierzą, ale u nas furorę dwa przedmioty wzbudzają. Jeden to jest komunikacja interpersonalna, podstawowy przedmiot, a drugi komunikacja międzykulturowa. Co najmniej te dwa przedmioty są takim wstępem do dobrych kontaktów z przyszłym pracodawcą.
Ja się bardzo cieszę, bo nasza dyskusja miała początek, środek i koniec, tak jak rozprawka. Wyszliśmy od szczegółu i zakończyliśmy uogólnieniem. Panowie, bardzo dziękuję. To był program Konkrety i Opinie. Do zobaczenia za 2 tygodnie.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.